W przeciwieństwie do innych miast w Jeleniej Górze zdecydowano się nie podnosić w tym roku podatku od nieruchomości. Stawka pozostała na poziomie z dwa tysiące dwudziestego. Dodatkowo podjęto decyzję o odroczeniu terminu płatności tej daniny w tym roku za marzec, kwiecień, maj do trzydziestego listopada. I tu warto zwrócić uwagę na pewien istotny fakt. Odroczenie to nie umorzenie. Tak więc przedsiębiorcy pod koniec dwa tysiące dwudziestego pierwszego będą musieli i tak ją opłacić. Szansą dla tych będących w najtrudniejszej sytuacji jest możliwość złożenia wniosku do prezydenta o umorzenie, rozłożenie zobowiązania na raty lub kolejne odroczenie. Część przedsiębiorców w dwa tysiące dwudziestym roku skorzystało z takiej możliwości.
W zakresie podatku od nieruchomości w roku dwa tysiące dwudziestym wydano decyzje indywidualne. Z tego dwadzieścia jeden decyzji w sprawie zgody na umorzenie zaległości na kwotę sto dwadzieścia dwa tysiące siedemset siedemdziesiąt dwa złote, groszy nie, nie będę czytał. jedenaście decyzji w sprawie zgody umorzenia zaległości na kwotę sto siedem tysięcy dwieście dwa złote i to są zaległości niezwiązane z, bezpośrednio z COVID i jedenaście decyzji w sprawie zgody na rozłożenie na raty bez, powiedz, bez umorzenia.
Tak więc w sumie mowa o zaledwie czterdziestu trzech podmiotach. Być może część z nich pracuje w branży gastronomicznej, która od niedawna może skorzystać z kolejnego wsparcia. I tu należy zaznaczyć, że dzięki inicjatywie radnych będących w opozycji do prezydenta.
Jako jedno z nielicznych miast wnieśliśmy w roku dwa tysiące dwudziestym pierwszym opłaty za zezwolenie za sprzedaż alkoholu, bo y, niektóre, niektóre miasta też to wprowadziły, tylko że to była decyzja tylko o czasowym zaniechaniu poboru tej opłaty. Przeważnie to była druga rata, żeby za drugą, za, za drugą ratę nie pobierać.
Przynajmniej jak na razie nic nie zmienia się w kwestii wysokości stawki za zajęcie pasa drogowego.
Stosujemy stawkę czterdzieści groszy za metr kwadratowy od powierzchni zajętych po, na potrzeby ogródków gastronomicznych. Jest to y, prawdopodobnie jedna, y, jeżeli nie najniższa stawka w regionie. Na przy-, dla przykładu Szklarska Poręba złotówkę, Karpacz złoty pięćdziesiąt.
W tym przypadku trudno porównywać Jelenią Górę do dwóch największych kurortów turystycznych na Dolnym Śląsku, które w ostatnich latach rocznie odwiedzało miliony turystów. Jednak kolejna decyzja nie budzi już żadnych wątpliwości.
W roku dwa tysiące dwudziestym obniżyliśmy stawkę czynszu w lokalach stanowiących własność komunalną na stawkę złoty dwadzieścia trzy, na złotówkę plus do tego oczywiście V A T. Dlatego te złoty dwadzieścia trzy.
Z tej preferencyjnej stawki przedsiębiorcy korzystają także i w tym roku. Prezydent Jerzy Łużniak wspomniał jeszcze o indywidualnych obniżeniach czynszu na wniosek, prowadzonej na stronie internetowej miasta bazie lokali gastronomicznych serwujących dania na wynos, zniesieniu zakazu wjazdu na plac ratuszowy dla kurierów współpracujących z gastronomią. Prezydent mówił także o odstąpieniu za pobieranie dodatkowej opłaty od restauratorów za reklamy na parasolach czy ogrodzeniach ogródków. Co ciekawe, nie była ona pobierana w Jeleniej Górze od lat, więc ten rok nie jest wyjątkiem.